Cześć, siemano, z tej strony Rafał dwa. A dzisiaj mam dla was naprawdę filmik, który chyba długo oczekiwałem. W końcu kupiłem sobie grę Beyond Two Souls, a więc tak, może odpakujmy. No, jak oczywiście się rozprawię. O, o, pięknie. I może inaczej. No jak złapię, to o, jest. No później się posprząta. Jak widzicie, tutaj ładnie opakowanie, tak dalej. No i tu, tu jeszcze otwieramy. Płytka na niebiesko, lubię ten kolor bardzo. Tutaj widzimy książeczkę instrukcji. Co tu mamy? No tutaj ta postać, którą będziemy kierować najprawdopodobniej. No i co, naprawdę się cieszę, będę miał robić co, co, co coś w weekend. Kurde, tutaj może wejść. Naprawdę. A tutaj, jak widzicie, możecie zauważyć, no nie wiem, czy widać, Ghost się pobiera, ale najprawdopodobniej mi nie zadziała. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.